Witam w siódmym odcinku Chwytaj Newsy. Na początku tragiczna sytuacja, która miała miejsce w Tajlandii. Osiemnastolatek wyjechał na obóz przygotowawczy. W trakcie treningu nieszczęśliwie złapał staph infection, czyli gronkowca. W większości przypadków gronkowiec nie jest bardzo niebezpieczny, jeśli odpowiednio szybko poda się antybiotyki. Rajowi zostały podane antybiotyki, jednak prawdopodobnie nie zdążyły zadziałać i gronkowiec zdążył zakazić jego krew, przez co w drodze ze szpitala do domu pogorszyło mu się, przez kilka dni był hospitalizowany, jak niestety zakażenie było tak silne, że chłopak zmarł w szpitalu. Niestety, nie zawsze mamy wpływ na to, że się zarazimy gronkowcem, ale możemy te szanse zminimalizować. Przede wszystkim jak najszybciej wziąć prysznic po treningu, jak najszybciej wrzucić swoje ubrania treningowe do prania i tak, pas też bierzemy. I przede wszystkim dbać o swoją higienę, ale też o czystość maty, na której trenujemy. Lucas Kanard dołączy do turnieju Craiga Jonesa zamiast Masona Fowlera. Lucas był zwycięzcą azjatyckich trialsów. Jeszcze do niedawna miał wystartować na A D C C, jednak ostatecznie zmienił turniej. Z kolei miejsce Lucasa na A D C C zajmie Achilles Rocha. Achilles jest synem Wagnera Rochy i pokazuje całkiem dynamiczny i brutalny styl walki. trzeciego sierpnia miała miejsce gala B J J Stars. Walki na głównej karcie prezentowały się następująco. Mika Galvao kontra Davi Ramos. Mika całą walkę dominował, jednak Davi Ramos uciekał z każdej zagrożonej pozycji i ostatecznie walka zakończyła się cztery zero dla Miki Galvao. W kolejnej walce zmierzyli się Diogo Reis kontra Felipe Machado. Felipe może nie jest zbytnio znany, ale zajął trzecie miejsce na brazylijskich trialsach i jest całkiem mocnym zawodnikiem. Była to dosyć wyrównana walka i ostatecznie Diogo Reis wygrał dwoma punktami, które zdobył za obalenie. W ostatniej walce bez kimon zmierzyli się Isaac Bahiense i Aleksander Jezus. Izakowi udało się skontrolować szyję przeciwnika, a następnie zakończyć walkę gilotyną. Kolejna walka, tym razem już w kimonach, to Andy Murasaki kontra Pedro Maia. Andy pokazał bardzo dobry występ, sweepując parę razy i dominując przez całą walkę. Następnie mamy Felipe Andrew kontra Anderson Muniz. Felipe wrócił do walki w kimonach i zaprezentował dominujący występ. Zakończył walkę za pomocą duszenia trójkątnego rękoma. Dużym zaskoczeniem turnieju była wygrana Gabriela Galvao z Francisco Lo. Francisco Lo był zdecydowanym faworytem, ale walka zakończyła się remisem i decyzją sędziów wygrał Gabriel. I to tyle z dzisiejszych newsów. Dzięki za wysłuchanie i obejrzenie i do zobaczenia kolejnym razem.